Dzień dobry, wszystkich serdecznie witam. Nowy film do nowej porcji startera z edycji wiosennej. Tu widzimy zbudowany sterownik do ogrzewania naszej komory rozrostowej, za którą teraz pracuje nasz piekarnik. Przygotowane wszystkie składniki. Mamy starter, mamy mąkę żytnią, drobno mieloną, ale razową, bio z Czech, z Probio. Wlewamy do słoika wodę, temperatura jakieś 36-38 stopni. Wsypujemy odważoną jedną porcję startera. Przypominam, że w opakowaniu, które kupiliśmy, mamy 3 porcje na 3 razy po 1150 gram gotowego kwasu. I pamiętajcie, że kupujemy tak naprawdę tylko raz, a później już zawsze przygotowujemy ten suchy zakwas ze swojego pełnego kwasu, który samodzielnie w domu wysuszyliśmy. Jest film na kanale o tym, jak taki domowy starter przygotować później, kiedy już mamy właściwie zrobiony pierwszy pełny kwas do naszych domowych wypieków. Tu mamy wodę, starter, żytnią mąkę, w moim przypadku razową, ale drobno mieloną. Mieszamy, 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 szczególnie nie ma się tu do czego jak przykładać. No i po wymieszaniu przydrapiemy trochę boki i odkładamy do naszej komory rozrostowej, którą zrobiłem na potrzeby tego filmu w domowym piekarniku. Kupiłem sterowniki sterujące temperaturą razem z przewodem do zasilania i z oprawką na wkręcenie żarówki, ale nie LEDowej, tylko tego starego typu żarówki, która grzeje. Ta żarówka zagrzeje nam nasz piekarnik i zrobi to dokładną komorą rozrostową w najtańszy możliwy sposób. Wejdzie to poniżej 100 zł i mamy już na zawsze i komorę do rozrostu naszych kwasów, i komorę do rozrostu już pieczywa, które mamy w formach do wyrośnięcia przygotowane. No i bardzo łatwo to zrobić. Ja kupiłem kilka tych sterowników więcej i żarówek, także no mam, szło to kupić, ja to na Allegro czy gdziekolwiek, gdzie tam mamy dostęp, bardzo to było łatwe do przygotowania i łatwe, żeby to zadziałało. Także myślę, że jak mi się udało, to każdemu się uda. Zasypujemy z góry trochę żytnią mąką.
Na to damy woreczek foliowy i gumkę, żeby nam się z góry nie zrobiła taka sucha skorupa. No i wkładamy to do naszego piekarnika lub innego fermentatora, który już macie, żeby zachować tą temperaturę 33-35 stopni w sposób ciągły. Zaznaczę gumką, ile tego mamy i czy nam to urośnie. No i odkładamy na 24 godziny. Zwróćcie uwagę na tym piekarniku, na ten sterownik. Przykręciłem do takiej deseczki, przykręciłem klamerkę, że sobie tam dam kartkę z opisami, które potrzebuję w trakcie, czyli godzinę, kiedy to tam włożyłem. No, widzę nastawioną temperaturę. Bardzo łatwo to nastawić. Jeśli kupicie, to w internecie jest do tego instrukcja. Tam są symbole bodaj W3002, taki sterownik. Więc będzie nam to służyło pewnie długo, bo to jest bardzo łatwe. Także to nam rozwiąże problem poniżej 100 zł. I tu widzimy, jak to ten sterownik wygląda, zamontowany na drzwiach piekarnika. Żarówka w środku 60 W. No i ona tam grzeje i zagrzeje tyle, ile nam potrzeba. Sterowanie wyskalowałem między 33 a 35 stopni Celsjusza, że zawsze będzie już ta właściwa temperatura. Przechodzimy do etapu drugiego. Minęło 24 godziny. Wyjmujemy z naszej komory fermentacyjnej. No i kolejny etap, który mamy zapisany dokładnie, szczegółowo w instrukcji. Wlewamy wodę, wsypujemy przewidzianą w instrukcji żytnią mąkę. U mnie dalej jest to żytnia razowa, ale bardzo drobno zmielona, więc najlepiej, jeśli użylibyście połowę mąki jasnej żytniej 720, a połowę żytni razowej 2000. Może być sama jasna 720, ale niech to nigdy nie jest sama żytnia razowa, bo będziecie mieli wtedy trudniej. No więc tu dalej nie ma żadnej filozofii. Mieszamy kilka, może 2 minuty, aż nam się wszystkie składniki połączą. Znowu zasypujemy z góry mąką. Przy okazji wspomnę, że jest to ten starter, który od 3 bodaj kwietnia będzie wysyłany. Jest to dokładnie to samo, co Państwo dostaniecie i proszę tym razem tak samo się zachować i tak samo to wszystko szczegółowo w domu przygotować, żeby można się było cieszyć gotowym, pełnym kwasem. Jeśli będzie mijało dużo czasu od teraz, czyli od końca marca, czyli będzie to koniec kwietnia, koniec maja, może będzie trzeba wydłużyć czasy fermentacji, bo aktywność startera z biegiem czasu będzie malała, bo wiemy, że bakterie to żywe organizmy, więc to nie jest coś, co jest na zawsze. To jest coś, co jest na teraz. To mamy raz kupić, a później już samemu przygotowywać wszystkie te kolejne nasze zakwasy domowe, wysuszając każdy z pełnego kwasu na przyszłe rzeczy. Tu już mamy, widzimy kolejna faza, jak nam rośnie w piekarniku pełny słoik. No i przechodzimy do ostatniego etapu, którym to będzie zrobienie już przygotowanie kwasu pełnego, czyli to w tym słoiku już nam się nie zmieści, więc przełożę to do tej dużej szklanej miski i nagram poklatkowo, jak to w trakcie będzie nam rosło i co się z tym kwasem stanie w słoiku podczas rozrostu. Będzie to bardzo dobrze widoczne. Przekładam poprzednią fazę do miski. Dosypuję przewidzianą instrukcją ilość mąki żytniej. Wlewam przewidzianą ilość wody. Mieszam, zasypuję z góry mąką i odkładam już tym razem nie do komory rozrostowej, do piekarnika, tylko zostawię to normalnie na blacie w kuchni w temperaturze 23 stopnie. Ale przypominam, że jeśli minie dużo czasu od zakupu startera, ta temperatura będzie zbyt niska, żeby uzyskać wspomniany efekt. Więc wtedy będzie trzeba to nawet w tej ostatniej fazie dać do tej komory rozrostowej. Zobaczmy, co się tu zaraz zadzieje. W opisie pod filmem znajdziemy link do tego startera, link do filmu, jak samodzielnie w domu wysuszyć i przygotować własny starter na bazie kwasu pełnego. No i może link do tego, gdzie jest ta mąka, samopsza płaskurka Orkisz do Niro Bio. I tam, gdzie są młynki, można się tam powołać na biopiekarza na zakupach u nich, to pewnie jest zniżka jeszcze 5%. No i to z tych ciekawostek takich dla Państwa. Podlinkowane będą wszystkie ważne rzeczy i dam też link, nie wiem czy tak można, do Allegro, tam gdzie kupiłem te sterowniki. I tu mamy proces 6-godzinny. Normalnie na blacie w temperaturze 23 stopnie. Nasz kwas, pełna faza już rośnie i przypominam, że w tej ostatniej fazie zabieramy tą garść do suszenia tego z żytnią mąką na nasz kolejny starter. Tu jeszcze pokażę, co ja teraz tego zrobię, no bo szkoda, żebym to teraz wyrzucił, więc zrobię po prostu chleb. Chleb w domowych warunkach, taki bardzo na szybko, bez szczególnej takiej spiny. Kwas przerzucam do kociołka z KitchenAida. Tego kwasu z całej porcji, przypominam, wychodzi 1150 gramów, czyli kilogram 150. I czym więcej sfermentowaliśmy do naszego chleba, tym lepiej. Ja tu do tego kwasu dorzucę tylko 700 gramów mieszanki trzech mąk, czyli samopszy, płaskurki i orkiszu. Wszystko w stosunku 33%. Ja to mam z firmy Niro, ci co te młynki piękne robią, sznicera. W Niro bezpiecznie kupujemy, przypominam, wsypuję 1% drożdży, 2% soli do ilości suchych użytych mąk, łącznie z tymi mąkami w kwasie. Pół litra wody. No i przypominam, że przyjmie nam to 700 gramów mąki razowej, więc to jest bardzo ciężki chleb. To są te prastare mąki, samopsza, płaskurka i orkisz, więc to nie będzie puchatek, tylko to będzie dosyć taki zbity chlebek. Ciasto zrobię normalnie w KitchenAidzie, mieszając kilka minut. Przerzucę do 4 foremek. No i już. Pieczenie w domowej kuchni zawsze wygeneruje nam trochę bałaganu, ale dzisiaj tak tu brudzę odważnie, bo żona w sanatorium, więc jak nabrudzę, to też później posprzątam i nie będzie nawet widziała tego bałaganu, chyba że na filmie. <laughs> Także ciasto się pomieszało. Przypominam, żytni kwas, samopsza, płaskurka i orkisz z mieszanki z Niro Bio. No i już przełożę do foremek. Będzie nam to rosło trochę ponad godzinę. No i upiekę to w temperaturze 235 stopni na początku, później obniżając przez czas 50 minut. No i później tego będę miał za dużo oczywiście tego chleba, to kromki pokroję i pomrożę w pojemniczkach i będę sobie wyjmował tylko tyle, ile mi potrzeba na dany posiłek. Czyli wyjmę 4 kromeczki. Po rozmrożeniu na chwilę włożę do tostera spryskane wodą, żeby się odbudowała struktura skrobi i wtedy będziemy mieli mięciutkie, świeże, tak jakbyśmy to dopiero przed chwilą upiekli od nowa, więc każde pieczywo, które mamy w domu i wydaje się czerstwe, spryskujemy wodą, wkładamy do tostera kromki i znowu na czas posiłku mamy je dobre i świeże, bo pamiętamy, że to nie jest chleb na wystawę, tylko do jedzenia. Więc on nie ma być piękny, on ma być zjadliwy. Rozdzielę do foremek i już. Ciasto rozłożyłem do foremek. Wyszły 4 foremki, dwie takie większe keksówki, dwie takie mniejsze drewniane foremki. Wkładam do piekarnika przerobionego do tych potrzeb na komorę rozrostową. Pamiętamy, żarówka ze sterownikiem nam grzeje. Wkładam do prądu. Mamy nastawione, więc będzie chleb upieczony. Piekł się 50 minut. I tak jak mówiłem, żyto, samopsza, płaskurka i orkisz. Tak jak mówiłem, nie jest to chleb na wystawę, tylko do jedzenia ze starych odmian zbóż. No i życzę wszystkim smacznego. Myślę, że czeka nas dużo zabawy z tym. Starter, jeśli wyklikamy teraz, to będzie wysłany od 2 kwietnia, jak żona wróci z sanatorium. Także myślę, że możecie cały czas jeszcze zamawiać, póki się nie skończy. Zrobiłem jakąś taką porcję, żeby dla każdego starczyło. I myślę, że każdemu powinno się to udać. Widzicie Państwo tu na filmie krok po kroku, bardzo szczegółowo. W przesyłce z starterem dołączona jest instrukcja, jak to wszystko zrobić. Na kanale znajdziecie jeszcze film, jak później z pełnego kwasu w domowych warunkach wysuszyć taki starter. Jak to zrobić, żeby uzyskać własny starter już do wszystkich kolejnych wypieków we własnym domu. Także nikogo nie namawiam do zakupu. Kto uzna, że warto, proszę sobie takie wyklikać. Na stronie internetowej w sklepiku. Link do tego startera będzie w opisie filmu, także tam bezpośrednio będzie można wejść i zamówić, jeśli ktoś uzna, że mu się to przyda. Także próbujmy. No, pamiętajmy, że te podstawy w domowych wypiekach jeszcze, jak ktoś dopiero co zaczyna, żeby uprościć, zawsze do suchej mąki dajemy 2% soli, około 1% drożdży i 60-65% wody w stosunku do suchych użytych mąk. I to jest taki kanon, który się zmienia niewiele w zależności później od naszych preferencji i naszego wyboru, czy chcemy bardziej słone, czy mniej słone, czy jak tam. Także na pewno Państwo dacie radę. Zachęcam do innych filmów na kanale i do klikania startera w sklepiku. No i to tyle. Serdecznie Was pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Subskrybuj kanał piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.